Cześć, siema, witajcie w 14 odcinku P zdrapuje zdrapki. Dzisiaj z uwagi na to, że zbliża się Wielkanoc, Lotto wypuściło zdrapkę wielkanocną. Także dzisiaj będziemy zdrapywali właśnie najnowszą zdrapkę od Lotto, czyli wielkanocną. Masło maślane, ale zaczynamy drapać. Także jedna zdrapka z puli 11 zdrapek standardowo trafi do Was, więc ją sobie odkładam na bok. I my sobie przejdziemy do zdrapywania, a w tej zdrapce wielkanocnej chodzi o to, aby zdrapać najpierw wygrywające symbole, czy możemy sobie to zrobić. Tutaj mamy jelonek i owce. Jeżeli jelonka lub owce znajdziemy gdzieś wśród pozostałych wygrywających symboli, znaczy, że wygraliśmy przypisaną do tego symbolu kwotę. No i pierwsza zdrapka pusta. Lecimy dalej. Mamy drzewo i słońce. Tutaj też puste. Zając i tęcza. <clears throat> O, jest 2 złote w zdrapce. Fajnie. Zobaczymy, czy jeszcze coś więcej będzie. Zając i tęcza. Nie. Czyli już wiemy, że Y w tych zdrapkach oznacza wygraną 2 złote. Jeszcze poprawię jakość. Ok. Tutaj sobie odłożymy wygrane. I lecimy dalej. Owca i drzewo. Pusta, czyli póki co 3 zdrapki puste i jedna wygrana. Zostało nam jeszcze 6 zdrapek. Tęcza, drzewo, babka, kurczak. No i niestety ta zdrapka też jest pusta. Zając i owca. Też jest pusta. Coś widzę, że będzie bardzo słabo. Chyba z tych zdrapek. Zostały nam 4 zdrapki. Póki co tylko jedna była wygrana. Babka i jelonek.
No i niestety puste. Odkładamy na bok. Zostały 3 zdrapki, łącznie z tą. Tutaj mamy drzewo i babkę. Ta zdrapka również jest pusta. I dwie ostatnie zdrapki. Słaba jest ta nowa zdrapka. Znaczy nie opłaca się kupować zdrapek tych nowych, tylko trzeba trochę odczekać. Owca i babka. No tak źle to jeszcze nie było, żeby tylko jedna zdrapka była wygrana na 10 zdrapek. No mamy jeszcze jedną zdrapkę, no póki co 9 zdrapek zdrapanych i tylko jedna wygrana, więc jest bardzo słabo. No możemy sobie zobaczyć jeszcze tabelę wygranych, jak to jest. Też tutaj nie ma dosyć imponujących wygranych tak naprawdę. Okej. Lecimy z tematem. Babka i owca. Mam wrażenie, jakby to już było. No i niestety chyba nic nie będzie, bo już mamy dwie różne litery kontrolne. Albo będzie coś dużego. I zdrapiemy sobie kwotę i słońce. Niestety tutaj też ta zdrapka była pusta, więc podsumowanie. Także tylko 1 na 10 zdrapek okazała się szczęśliwa, więc udało nam się wygrać 2 złote. I dzięki temu wiemy też, że zdrapkę z poprzedniego odcinka, czyli złoty pierścionek, wygrał Jakub Bednarczyk. Gratuluję Tobie. Wyślij mi w wiadomości prywatnej swój adres, na który mam wysłać tą zdrapkę. A jeżeli Wy chcecie wygrać tą zdrapkę z dzisiejszego odcinka, bo być może coś w tej zdrapce jest, mam taką nadzieję, bo w sumie w mojej praktycznie nie było nic, to typujcie pod tym filmem w komentarzach, ile wygram w następnym odcinku. Tylko jedna odpowiedź się liczy, jedna odpowiedź do jednej osoby, no i pierwsza osoba wygrywa. No i tak, następny odcinek już za tydzień, także zapraszam Was mocno serdecznie już dzisiaj. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, subskrybujcie, zostawcie też łapkę w górę. No i dzięki i do zobaczenia za tydzień. Hej!